Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Januszowej Fify. Dzisiaj kolejne spotkania w Division Rivals oraz nagrody za Division Rivals, ale to na koniec. Ostatnio robiliśmy icon swapy z ligi niemieckiej oraz z ligi hiszpańskiej. Dzisiaj dokończenie ligi hiszpańskiej i start ligi angielskiej. Eee, no powoli sobie robimy te icon swapy, oczywiście na spokojnie wszystko, nie można wszystkiego mieć naraz. Składy, na które trafiamy, są takie sobie, no powiedzmy szczerze, już mało kto powoli robi te icon swapy. Także będziemy mieć dość ciężko, natomiast sami zobaczycie tutaj w skrótach, jak to mniej więcej wyglądało. Ostatnio mówiłem wam o pytaniach w komentarzach. Takie po- pytanie pojawiło się. Mietek Mieciu zadał pytanie, którego serdecznie pozdrawiam. Mati, jak poprawić skilla poprzez treningi czy ciągłą grę? Oczywiście oprócz oglądania ciebie. Dzięki wielkie za komentarz, byku. Pozdrowionka dla ciebie. Słuchaj, jeżeli chodzi o, o poprawę skilla, moim osobistym zdaniem e, trzeba po prostu dużo grać. Trzeba po prostu jak najwięcej grać. Czy to Division Rivals, czy tak samo Squad Battles. Obczaić sobie Squad Battles, na jakim jesteś poziomie, na jakiej randze potrafisz, na jakim poziomie potrafisz grać. Czy to jest poziom zawodowiec, czy klasa światowa, czy legendarny, nie ma to najmniejszego znaczenia. Musisz dostosować poziom bota do siebie i po prostu sukcesywnie poprawiać swoją grę. Moim zdaniem to jest jeden z lepszych e, możliwości nauczania się po prostu tej gry, ogrywając się na początek może właśnie na bota, a później w Division Rivals po prostu cisnąć niemiłosiernie ile tylko jesteś w stanie. Ta FIFA różni się w porównaniu do tych, jakie mieliśmy wcześniej. Trzeba piłkę dużo wolniej rozgrywać, bo im szybciej gramy piłką, im szybciej próbujemy konstruować akcje, podawać jakieś niekonwencjonalne zagrania, no to gubimy tą piłkę. Często nasi zawodnicy, szczególnie jeżeli jesteśmy na tym etapie gry, gdzie czy to tak jak na pececie gram Brandtem, jakimś Guedesem właśnie, takimi zawodnikami, którzy są teoretycznie naprawdę całkiem spoko, ale brakuje im tam niektórych statystyk, czy to właśnie podań, czy strzałów, czy nie wiem, ustawiania się na boisku. To po prostu trzeba grać dużo wolniej piłką, spokojnie rozgrywać te akcje, przemyślane podania na jak najmniejszej yy, takiej ryzykowności zagrania do, do waszego yy, drugiego zawodnika. No i myślę, że arena treningowa, te różne wyzwania, które mamy dostępne yy, na arenie treningowej. Chodzi mi tutaj o, yy, o wykonywanie czy to rzutów wolnych, czy strzały tam z pierwszej piłki po dośrodkowaniach. Zróbcie sobie to wszystko. Ja już to zaliczyłem w pierwszym tygodniu gry, bo myślę, że to jest naprawdę coś, co jest często pomijane przez większość graczy, bo nikt się na tym za bardzo nie skupia, a myślę, że to daje nam jakąś tam e, pewność, czy to później w kończeniu akcji, czy po prostu w samemu, samemu zrozumieniu tej gry. To jest według mnie naprawdę dość istotne. Nie chodzi mi o to, żeby to po prostu grać codziennie, czy tylko po prostu wykonać sobie raz całość, wszystkie te, e, te zadania, które tam mamy do zrobienia na jakąś, powiedzmy, ocenę B czy A, tak żebyśmy wiedzieli, o co tam chodzi. No i później, tak jak mówię, Squad Battles. Wiem, że to się ciężko gra, wiem, że mm, gra na bota nie jest najprzyjemniejszym z trybów, które mamy dostępny w Ultimate Team. Natomiast według mnie to naprawdę bardzo, bardzo dużo daje. Sam nie jestem zwolennikiem grania Squad Battles, ale samo zachowanie waszych zawodników przede wszystkim, jak kończą akcje, jak się zachowują przy wybieganiu do prostopadłych piłek, czy to jak się pokazują do gry, to wam naprawdę może dać dużo poprzez granie na bota, bo bot, bądźmy szczerzy, w zależności jaki sobie poziom ustawicie, ja gram na legendarnym, na Ultimate'a nie mam zamiaru wchodzić, bo to jest totalnie inny poziom. Na Ultimate'cie bot gra całkowicie inną piłkę niż, niż na tych niższych poziomach. Na legendarnym, wiadomo, nie zawsze uda mi się wygrać do zera, natomiast już na tyle, powiedzmy, dobrze opanowałem sobie grę na tego bota, że jestem w każdym meczu w stanie strzelić te pięć bramek w miarę spokojnie. Oczywiście nie dziesięć na dziesięć spotkań, ale myślę, że w dziewięciu, ośmiu spotkaniach te pięć bramek na spokojnie strzelam. I, i to później widzę w samej grze, czy to w Division Rivals, czy to w FUT Champions, że są dalej momenty, w których mam problemy z wykonywaniem, z wykorzystywaniem akcji, ale jest ich dużo mniej. Także przede wszystkim gra, no i to jest, myślę, taki powód, dla którego trzeba się czasami zmusić do grania Squad Battles, czy to później Division Rivals i naprawdę pograć dużo, dużo więcej w tą FIFA. W tle wam lecą, jak widzicie, mecze już z Division Rivals. Tutaj bardzo, bardzo mocny skład przeciwnika. Zacząłem robić tą ligę angielską. Karty, które miałem do dyspozycji, były średnie. Udało mi się wygrywać jeden zero w tym spotkaniu, no ale jak widzicie, tutaj już mamy trzy do jednego i mój przeciwnik do tego momentu grał całkiem nieźle, ale to był wyrównany mecz. Po tej trzeciej bramce naprawdę przycisnąłem go bardzo mocno.
Już czułem, że jestem w stanie go złapać. Tutaj fajną akcję udało się rozegrać troszeczkę w przypadku. Dembele ostatecznie strzela bramkę. No i miałem, miałem kolejne sytuacje. Mówię, siedziałem na przeciwniku strasznie. Tutaj fajne podanie do Sané i wiem, że mogłem się inaczej zachować. Mogłem jeszcze troszeczkę podejść tym Sané. To jest właśnie minus, kiedy macie zawodników, którzy mają trzy gwiazdki słabszej nogi. Także próbujcie się wystrzegać i budować skład z zawodnikami, którzy posiadają cztery bądź pięć gwiazdek słabszej nogi, bo szczególnie z przodu jest to bardzo ważne. Tutaj musiałem Sané uderzać z lewej nogi. Gdyby Sané miał lepszą prawą nogę, prawdopodobnie podszedłbym jeszcze krok, może dwa, uderzyłbym po długim i prawdopodobnie byłaby z tego bramka. Tu musiałem już reagować dużo szybciej, no i wynik trzy do dwóch, porażka niestety w tym spotkaniu. Ale patrząc na to, jaki skład miał mój przeciwnik, to wydaje mi się, że i tak statystykami nie odstawałem w tym meczu. Skill rating troszeczkę spadł, natomiast tym skill ratingiem nie ma się co w tym momencie przejmować, nad nim zastanawiać, bo będziemy oscylować cały czas w okolicach tej drugiej ligi. W drugiej lidze myślę, że spokojnie będziemy, także będziemy widzieć, co będzie dalej. Kolejne spotkanie, jak widzicie, statystyki po pierwszej połowie totalnie nic się nie działo. Nie ma wam co pokazać przez pierwsze czterdzieści pięć minut, bo mecz był po prostu nudny. Drugie, druga połowa, początek meczu, początek drugiej połowy i Gbamin. Czysta pozycja, no musiałem nim uderzyć, wiedziałem, że strzały to nie jest jego najmocniejsza strona. pięćdziesiąt siedem na karcie, no ale ta bramka dała nam zwycięstwo w tym spotkaniu. Dobrze grał mój przeciwnik, w obronie szczególnie, bo w ataku totalnie nic nie potrafił skonstruować. Mecz wygrany, kilka jeszcze tam sytuacji w drugiej połowie było po, z mojej strony, natomiast nic takiego super groźnego. No i wygrywamy to spotkanie. Wygrywamy to spotkanie, a tutaj już przechodzimy do nagród za Division Rivals. Tak wygląda skład, w którym wyjdziemy na ligę weekendową. Zarejestrowałem się w tym momencie już do ligi weekendowej, także spokojnie ta liga weekendowa będzie grana i będziemy grać trzydzieści spotkań na P C. trzydzieści spotkań na P C oraz trzydzieści spotkań na Xboxie, które będą na streamach. Skład myślę, że jest ok. Nie ma tutaj może jakichś fajerwerków, natomiast przy takim budżecie wydaje mi się, że jest to skład całkiem, całkiem solidny. Brand tutaj ten jeden malutki minusik, który, który muszę zaznaczyć. No ale na Reusa to będziemy jeszcze chwilkę zbierać, tak jak mówiłem już ostatnio. cztery i pół tysiąca monet i dwie paczki za piętnaście tysięcy. No nie są to jakieś wybitne nagrody, mówmy sobie szczerze. Czwarta ranga niestety tylko wbita. Nie chciało mi się już naprawdę tutaj cisnąć nie wiadomo ile spotkań, szczególnie, że e, gramy równocześnie na Xboxie, gdzie, gdzie staram się zrobić jak najlepszy wynik. No i takie, takie oto nagrody nam tutaj E A zaprezentowało. Nawet karty Rare nie było w środku, ale były dwie karty z Ligi Mistrzów. Co prawda To jest właśnie to. Wyszły ligi, karty z Ligi Mistrzów, no ale ta cena już w tym momencie ich, przynajmniej tych nieświecących, spadła totalnie. Więc zachowajmy sobie to do klubu po prostu i może kiedyś się nam przydadzą do czegoś tam innego. Swoją drogą, wczoraj wyszedł, wyszło nowe S B C. Wyszło S B C ligowe, gdyby ktoś o tym nie wiedział. Wyszła Bundesliga. W tamtym roku mieliśmy sytuację, że co jakiś czas, raz w miesiącu przeważnie pojawiały się S B C ligowe. Natomiast było to na zasadzie, że pojawiała się główna liga oraz jakaś liga poboczna. Wczoraj dostaliśmy tylko Bundesligę, co do końca nie wiem, jak ma zostać przez nas odebrane, bo nie wiemy, czy w tym roku wyjdą tylko główne ligi, czy będą również ligi poboczne, takie jak, nie wiem, Liga Chińska, czy druga liga angielska. Tak więc zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem, co E A ma w planach. Wyszła ta Bundesliga, także polecam Wam zobaczyć sobie, jeżeli macie na liście transferowej, czy to w klubie, jakich zawo- jakichś zawodników z Bundesligi, a prowadzicie klub podobnie do mnie, czyli nie macie zamiaru robić tych S B C, nie macie tysiąca, półtora tysiąca, dwóch tysięcy zawodników w klubie, e, to przeglądnijcie sobie, co macie w klubie z Bundesligi. Oczywiście karty takie, powiedzmy, mniej grywalne, żeby wam się nie przydały do jakiejś gry później. Mm, czy to srebrne, czy brązowe, bo są naprawdę w cenie. Tutaj widzicie, jeden zawodnik za dwa tysiące, tutaj za osiemset monet. Normalnie zawodnicy, którzy chodzą po czterysta, czterysta pięćdziesiąt monet maksymalnie, to jest zawsze jakiś zarobek. Eee, także mówię, przeglądnijcie sobie klub. Teraz Bundesligi, ale miejcie na uwadze to, że za jakiś czas wyjdą kolejne ligi. Nie wiem, tak jak mówię, co będzie w przypadku zawodników, czy to z ligi chińskiej, czy z tureckiej i tak dalej, bo normalnie co roku wychodziły te S B C również. W tym roku czy wyjdą takie S B C, nie mam pojęcia. Wychodzą, wczoraj wyszła ta Bundesliga, więc możemy się spodziewać, że każda z tych głównych pięciu lig wyjdzie. Dlatego taki mój mały apel do Was. Załóżcie sobie powiedzmy pięć czy dziesięć brązowych paczek dziennie. Otwierajcie sukcesywnie powoli te paczki, bo naprawdę zawodnicy brązowi powolutku, powolutku, ale będą w cenie. Eee, tak jak widzicie, to nie kosztuje Was dużo, bo czterysta monet jedna paczka. W środku, trafiając zawodnika w tym momencie z Bundesligi, no to jest około dwóch tysięcy minimum na karcie, co już Wam zwraca paczkę. W tej paczce trafiliśmy zawodnika na przykład z Ligi Japońskiej. Czy będzie S B C z Ligi Japońskiej? Ciężko powiedzieć. W tamtym roku było. W tym roku nie wiem. Ale jeżeli wyjdzie, to tacy zawodnicy będą w cenie. No i Irlandczyk. Trzymajcie, pod inwestycje. Przyda się. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten materiał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę.
Na dziś tyle. Ja się z wami żegnam, życzę miłego dnia, powodzenia w lidze weekendowej i kto nie otwierał nagród, no to dobrych trafów. Trzymajcie się i na razie.